Siemanko. Mamy drugi dzień świąt. Przyszedłem rano, przyjechałem w sumie na ambonę zobaczyć, posiedzieć z rana. Co się kręci, co ten. <clears throat> Nic nie było. No i wracam sobie do samochodu. 8 rano jeszcze nie ma i powiem wam, że kurde, dawno nic nie podnosiłem. Ale podniesienie jest konkretne. Zobaczcie. Stóweczka z rańca. Elegancko. Jedna czy będzie dwie? Mokre. Cholera. Dwie stówki. <laughs> Z rańca jaki strzał, ja pierdzielę, ale masakra, komuś nie pofarciło się. No a ja mam strzała, nie? Jakby nie patrzał, także co, no nie zawsze zrzuty, ta? Kaska też leży. Elegancja, kurde, ale się dzionek zaczął. Masakra. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, nasz bór. Do lasu.